Remont barokowych schodów przy kościele świętego Antoniego we Lwowie dobiegł końca. Całość uzupełnia odnowiona figura Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, adorowanej przez dwa anioły autorstwa Sebastiana Fesingera. Zrekonstruowano także latarnię oświetlającą figurę Matki Bożej.
To była bardzo znana latarnia, nawet na fotografiach starych ona jest mocno wyakcentowywana zawsze. Mianowicie to była latarnia gazowa. Ona owszem już nie jest gazowa, ale jest podpięcie na elektrykę i wieczorem lwowianie, którzy spacerują po ulicy Łyczakowskiej, mogą widzieć lampę, która jest podświetlona i odzwierciedla ducha tamtych czasów.
Prace trwały ponad półtora roku. Wyremontowane schody i odnowione figury mogą już podziwiać parafianie lwowskiej świątyni.
Bardzo dobrze, że ludzie już mogą przychodzić tu od wejścia centralnego, bo nawet więcej ludzi teraz przychodzi do kościoła. A jeszcze ósmego marca dostała nasza Matka Boża aureolkę i tą latarnię, to no bardzo ładnie.
Projekt został sfinansowany przez Narodowy Instytut Polskiego Dziedzictwa Kulturowego za granicą Polonika. Wykonawcą projektu jest polska firma. Kolejnym etapem prac renowacyjnych będzie wzmocnienie murów wokół kościoła.